Słuchanie poza słowami. Nauki Buddy naprawdę mają sens. Rzeczy, których nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, naprawdę takie są. To dziwne. Na początku w ogóle nie wierzyłem w medytację w pozycji siedzącej. Myślałem, jaką to w ogóle może mieć wartość? Wtedy nauczyłem się medytacji podczas chodzenia. Chodziłem od jednego drzewa do drugiego w tę i z powrotem. Zmęczyłem się tym i pomyślałem, po co ja chodzę? Zwykłe chodzenie w tę i z powrotem jest całkowicie bezcelowe. Tak właśnie myślałem. Ale w rzeczywistości medytacja chodzona ma olbrzymią wartość. Także siadanie do praktyki samadhi ma olbrzymią wartość. Ale temperamenty niektórych ludzi sprawiają, że gubią się oni w medytacji podczas chodzenia i siedzenia. Nie możemy medytować tylko w jednej pozycji. Istnieją cztery postawy: stanie, chodzenie, siedzenie i leżenie. Nauki mówią, żeby postawy były równomierne i konsekwentne. Możesz myśleć, że powinieneś stać, chodzić, siedzieć i leżeć po tyle samo godzin. Gdy słyszysz takie nauczanie, nie potrafisz zrozumieć, co to tak naprawdę oznacza, ponieważ jest to mówione w języku Dhammy, a nie w zwykłym sensie. Okej, będę siedział przez 2 godziny, stał przez 2 godziny, a potem leżał przez 2 godziny. Prawdopodobnie tak właśnie myślisz. Ja tak myślałem. Próbowałem tak praktykować, ale to nie działało. Było tak z powodu niewłaściwego słuchania. Z powodu słuchania jedynie słów. Równomierne postawy. To odnosi się do umysłu, do niczego innego. Chodzi o sprawienie, by umysł stał się jasny i przejrzysty, tak by wzrosła mądrość, by pojawiła się wiedza o wszystkim, co dzieje się we wszystkich postawach i sytuacjach. Jakąkolwiek przyjmiesz postawę, rozpoznajesz zjawiska i stany umysłu jako takie, jakimi są, czyli jako nietrwałe, niezadowalające i nie będące tobą. Umysł jest osadzony w tej uważności przez cały czas i we wszystkich postawach. Gdy czuje pożądanie, niechęć, nie zbaczasz ze ścieżki, ale rozpoznajesz te uwarunkowania takie, jakimi są. Twoja uważność jest równomierna i nieustanna, a ty odpuszczasz równomiernie i nieustannie.
Nie dajesz się oszukać dobrymi uwarunkowaniami. Nie dajesz się też zwieść złymi. Pozostajesz na prostej ścieżce. Właśnie to można nazwać równomiernymi postawami. Odnosi się to do wnętrza, a nie do zewnętrza. Mowa tu o umyśle. Gdy przybieramy postawy zgodne z umysłem, to gdy ktoś nas chwali, wtedy jest to tylko tyle. Gdy ktoś nas znieważa, jest to tylko tyle. Nie wznosimy się i nie opadamy razem z tym. Pozostajemy stabilni. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w tym wszystkim widzimy zagrożenie. Widzimy takie samo zagrożenie zarówno w pochwałach, jak i w krytyce. I to właśnie oznacza równomierne przyjmowanie postaw. Mamy tę wewnętrzną świadomość bez względu na to, czy patrzymy na zjawiska wewnętrzne czy zewnętrzne. Gdy doświadczamy rzeczy w sposób normalny, to po pojawieniu się czegoś dobrego reagujemy pozytywnie, a gdy pojawia się coś złego, negatywnie. Przez to postawy nie są równomierne. Jeżeli są równomierne, zawsze mamy świadomość. Będziemy wiedzieć, kiedy chwytamy się dobrego i złego. Tak jest lepiej. Chociaż nie możemy jeszcze odpuścić, jesteśmy nieustannie świadomi tych stanów. A gdy będziemy nieustannie świadomi naszych przywiązań, zobaczymy, że takie chwytanie nie jest ścieżką. Wiemy, ale nie możemy odpuścić. To jest 50%. Pomimo, że nie możemy, rozumiemy, że odpuszczenie tego wszystkiego przyniesie spokój. Widzimy zagrożenie w rzeczach, które lubimy i których nie lubimy. Widzimy zagrożenie w pochwałach i obwinianiu. Ta świadomość jest nieustanna. Tak więc jesteśmy ciągle świadomi, bez względu na to, czy nas chwalą, czy krytykują. Ludzie tkwiący w doczesności nie mogą znieść, że są krytykowani lub zniesławiani. Rani to ich serca. Gdy się ich chwali, są zadowoleni i podnieceni. To naturalne w tym świecie. Ale ktoś, kto praktykuje, wie, że gdy pojawia się pochwała, pojawia się także zagrożenie. Wie, że gdy pojawia się obwinianie, również pojawia się zagrożenie. Wie, że przywiązywanie się do tych rzeczy przynosi złe rezultaty. Wszystko to jest szkodliwe, jeśli się tego chwycimy i nadamy temu znaczenie.
Jeżeli mamy taką świadomość, rozpoznajemy zjawiska od razu, kiedy się pojawiają. Wiemy, że jeśli przywiążemy się do zjawiska, to tak naprawdę pojawi się cierpienie. Jeśli nie będziemy tego świadomi, to kiedy chwycimy się czegoś, co uważamy za dobre lub złe, narodzi się cierpienie. Gdy się temu przyjrzymy, zobaczymy to chwytanie. Zobaczymy, jak chwytamy się złego i dobrego i jak powoduje to cierpienie. A więc na początku łapiemy się rzeczy, a za pomocą uważności widzimy złe tego strony. Dlaczego to się dzieje? Ponieważ chwytamy kurczowo i doświadczamy cierpienia. Wtedy zaczynamy szukać sposobu na odpuszczenie i uwolnienie się. Zastanawiamy się, co powinienem zrobić, żeby się uwolnić. Nauki buddyjskie mówią, by nie przywiązywać się do wszystkiego i nie trzymać się tego kurczowo. Nie rozumiemy tego w pełni. Ważne jest, by trzymać, ale nie kurczowo. Na przykład widzę przedmiot przed sobą. Jestem ciekaw, co to, więc go podnoszę i oglądam. To latarka. Teraz mogę ją odłożyć. To jest trzymanie, ale nie kurczowe. Gdy mówi się nam, żebyśmy nie trzymali się kompletnie niczego, to co możemy zrobić? Pomyślimy w takim razie, że nie powinniśmy praktykować medytacji podczas siedzenia lub chodzenia, a więc na początku musimy trzymać, lecz bez kurczowego przywiązania. Możesz powiedzieć, że to tanha, lgnięcie, ale stanie się parami, doskonałością. Na przykład przybyłeś tu do Wat Pah Pong, ale zanim to zrobiłeś, musiałeś mieć pragnienie, by tu przyjechać. Bez pragnienia nie zrobiłbyś tego. Można powiedzieć, że przybyłeś powodowany pragnieniem. To jak trzymanie. Potem wrócisz, więc to nie będzie chwytanie. To jak niepewność co do tego, czym jest ten obiekt. Potem podniesienie go, zobaczenie, że to latarka i odłożenie jej. To jest trzymanie, ale nie chwytanie. Albo, mówiąc prościej, poznanie i puszczenie. Podniesienie, żeby to obejrzeć. Poznanie i puszczenie. Poznanie i odłożenie. Można powiedzieć, że rzeczy są dobre lub złe, ale ty je jedynie poznajesz i puszczasz. Jesteś świadomy wszystkich dobrych i złych zjawisk i puszczasz je.
Nie chwytasz ich z ignorancją. Robisz to z mądrością, a potem je odkładasz. W ten sposób można równomiernie i konsekwentnie przybierać postawy. To zdolność umysłu. Jest uważny i rodzi się mądrość. Gdy umysł ma mądrość, to co może być poza tym? Podnosi rzeczy, ale nie ma w tym żadnej krzywdy. Nie jest to kurczowe chwytanie, ale poznawanie i puszczanie. Słysząc dźwięk, będziemy wiedzieli, świat mówi, że to jest dobre i puścimy to. Świat może powiedzieć, to jest złe, a my puszczamy. Znamy dobro i zło. Ktoś, kto nie zna dobra i zła, przywiązuje się do nich i w rezultacie cierpi. Ktoś mający wiedzę nie przywiązuje się. Pomyślmy, w jakim celu żyjemy? Czego oczekujemy od pracy? Żyjemy na tym świecie. Po co żyjemy? Pracujemy. Czego oczekujemy od tej pracy? W sensie przyziemnym ludzie pracują, ponieważ chcą pewnych rzeczy i to uważają za logiczne. Ale nauki Buddy idą o krok dalej. Mówią, żeby pracować bez pragnienia czegokolwiek. W tym świecie robisz to, żeby uzyskać tamto. Robisz tamto, żeby uzyskać to. Zawsze robisz coś, by w rezultacie otrzymać coś innego. Tak jest wśród ludzi żyjących w doczesności. Budda mówi, żeby pracować dla pracy, bez pragnienia czegokolwiek. Gdy pracujemy pragnąc czegoś, cierpimy. Sprawdźcie to. Czytała Sylwia Nowiczewska.